Cześć, siemano, witam wszystkich oglądających ten odcinek, te Q and A dzisiaj na YouTubie. W ten, witam was w ten niedzielny wieczór, bo pewnie rzucam to właśnie o osiemnastej, tak jak zawsze. Ostatni odcinek był troszeczkę y, wcześniej. Chciałem zobaczyć, jak to się przyjmie, ale większej różnicy nie ma, także wchodzą osoby organiczne, że tak to ujmę. Dzisiaj rozma- rozmawiamy, dzisiaj odpowiadam na pytania, które zadaliście mi na Instagramie. Naprawdę kilka bardzo ciekawych pytań, nie takich stricte treningowych, czy związanych jak schudnąć z dołu brzucha, tylko właśnie, tylko właśnie y, z tego y, życiowych. Także zapraszam do oglądania. I pierwsze pytanie, bardzo fajne. Czy zamierzam iść na studia? Generalnie jakiś czas temu odpowiedziałbym, że nie, że po co, że i tak idę na, w tego Instagrama i, i tak dalej, że tutaj się rozwijam, że, że idzie to fajnie, że idzie to do przodu, ale w mojej opinii lepiej iść na studia, choćby potem papierek i, i żeby go mieć w razie W, tak zwanego, w razie jakiejś wpadki i, i po prostu mieć ten papierek. Także zamierzam iść na studia, nie mam jeszcze pojęcia na co, mam jeszcze rok technikum przed sobą, mam później właśnie po tym, po tym roku technikum, my, m-, wierzę, że zdam maturę, że nie będę miał z tym problemu, że przysiądę z tej matmy i tak dalej i, i tam to wszystko fajnie pozdaję, bo generalnie z nauką nie mam problemu, problemów, jak zresztą mogliście zauważyć, że no nie mam problemów po prostu z nauką, także zamierzam iść na studia, nie wiem na co, możecie mi podsunąć, co mi polecacie, w, w co warto iść. Nie chcę na pewno się kierunkować w rodzaju fizjoterapia albo dietetyka, bo mm, nie uważam, żeby, że takie, takie kierunkowanie akurat w tej dziedzinie było mi na tyle potrzebne, żeby to faktycznie zrobić. Bardziej bym wolał iść tutaj w stronę jakiegoś prowadzenia na przykład biznesu, coś takiego, zarządzania, takie po prostu po papierek. Ale to rzecz jasna może się wszystko jeszcze zmienić. Drugie pytanko, nie wiem, albo dobra, będziemy przeplatać, będziemy przeplatać między treningowymi a takimi e, życiowymi, że tak to ujmę. Także drugie pytanko to będzie jajko na miękko czy na twardo. I teraz <laughs> nie wiem, czy to jest takie śmieszne, czy, czy nie, ale generalnie nie ma w tym różnicy, jak chodzi o to, czy zjemy je na miękko, czy na twardo. Teoretycznie na miękko może nam coś za- zaszkodzić, jak nie będzie ugotowane, ale generalnie ja wybieram takie półtwardo. Takie, że te żółtko jeszcze nie musi być do końca ścięte, ale nie może być leiste. Także wielkanocnie w ten niedzielny, bo dzisiaj Wielkanoc, wrzucam to w Wielkanoc, także mm, no jajko na pół twardo. Tak pomiędzy, nie? Balans. <laughs> Jakie jest twoje marzenie, najwię- jakie jest twoje największe marzenie, cel na najbliższy okres? I to jest bardzo, bardzo ciekawe pytanie, bo musiałem się nad tym chwilę zastanowić i generalnie dalej bym nie wiedział, do, nie wiem do końca co odpowiedzieć, bo to się u mnie bardzo mocno zmienia. Też jestem no właśnie świadom tego, że jestem bardzo młody i, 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 to, i to, to właśnie sprawia, że te priorytety i tak dalej to się często zmienia. Największym marzeniem, jak sobie myślę, to zdecydowanie byłoby to, to wy, wystartowanie w jakichś zawodach trójbo, trójboju siłowego, na jakichś debiutach, coś takiego, sprawdzenie samego siebie. No, przede mną na pewno długa droga, więc nie wiem, czy to jest marzenie na najbliższy okres. Startuję z bardzo niskiego punktu, ale wierzę, że idzie to w dobrym kierunku i ciężką pracą, tak jak tutaj każdy to powtarza, no nawet z takiego drewniaka jak ja uda się coś zrobić fajnego. Jestem swoim, będę swoją najlepszą przemianą, że tak to ujmę. No mam nadzieję, może mnie jakiś podopieczny tutaj przebije, na razie mnie Kacper podopieczny przebija. I, i, i tutaj no właśnie takie moje marzenie jest, żeby sobie gdzieś tam wystartować, żeby się sprawdzić i zobaczyć, jak to, jak to jest. No, takie moje największe marzenie na ten okres. Ja pomijam takie rzeczy jak rozwój chociażby Instagrama, czy rozwój siebie jako trenera, bo mam wrażenie i wierzę w to, że to wyjdzie przy okazji. To znaczy, ja się na tym też skupiam, ale to nie jest marzenie, co... Jest to pewien cel, ale nie jest to takie... Jakbym miał wybierać między jednym a drugim, to wybrałbym to pierwsze, żeby się samemu rozwinąć, a później na przykład to przekuć na sukces innych osób, tego co się nauczę sam, um, przygotowując się, tak? No. Tak, tak to wygląda. I kolejne pytanie, co wybierasz? pięćdziesiąt w łapie czy dwieście benczyk? I to jest bardzo ciężkie pytanie, bo to jest pytanie, jakbyście się zapytali, czy bardziej kochasz mamę, czy bardziej kochasz tatę. Ale jako że do dwustu w benchu mam y, większe, nie tyle że predyspozycje, ale jakby bardziej by mi się chciało za to zapierdzie- na to zapierdzielać, to wybrałbym sobie, żeby było łatwiej, pięćdziesiąt w łapie i się cieszył, że mam pięćdziesiąt w łapie i mógł, i każdemu mógł już by nikt mi nie powiedział, nie zapytał się, ile ty masz tam, chłopie, w łapie. No, także, <laughs> także też nie mam predyspozycji do tej hipertrofii ramion, już widzę po sobie i tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Gdzieś tam cały czas, nieważna jaka waga, obwód jest praktycznie cały czas taki sam i tutaj właśnie te pięćdziesiąt w łapie byłoby łatwiejszym, a dwieście w benchu można łatwiej, w mojej opinii, łatwiej.
jest teoretycznie można do tego naturalnie jeszcze dojść, tak? Tak, ciężką pracą i tak dalej, także wolałbym się potrudzić na dwieście w benczyku bez tego, bez, bez jakiegoś wspomagania, a pięćdziesiąt w łapie mieć od razu, bo nie jara mnie to, żeby mieć pięćdziesiąt w łapie. Jara mnie to, żeby zapracować sobie na dwieście w wyciskaniu leżąc. Takie mam podejście do tego pytania. Bardzo trafne pytanie. Okej, i teraz już przechodzimy stricte do pytań takich bardziej treningowych, takich bardziej, no, w tej tematyce tutaj, te, takiej merytorycznej. I tak, pierwsze pytanie, też bardzo ciekawe. Trening z rana czy po południu wieczorem? No to to jak zwykle tutaj jest kwestia preferencji i kwestia tego, kiedy nam się to lepiej będzie robić, bo generalnie y, są badania, że lepiej jest trenować po południu, że lepiej jest trenować rano, a są badania, że lepiej jest trenować wieczorem, tak? Y, teoretycznie rano, jeśli pójdziesz na trening, będzie to, będzie to wpływało na to, że pozytywnie będzie się z tego regenerować, gdyż jesteś raz, że po fazie snu. Ja też nie mówię o tym, że wstajesz i idziesz na trening. Wstajesz, powiedzmy godzinka się ogarniasz, coś zjesz, napijesz się tam wody, uzupełnisz te płyny po, no- po nocnym poście i powiedzmy, że po dwóch, trzech godzinach od wstania masz godzinę dziewiątą, dziesiątą i idziesz na trening, tak? To wtedy bym powiedział, że łatwiej będzie ci się z tego zregenerować, bo będziesz miała lepszą jakość yy, snu, tak? Yy, tylko że teraz kwestia preferencji i tego, czy masz czas na to, żeby robić to po prostu rano, bo nie każdy ma czas, żeby trenować rano. Yy, rano zazwyczaj idzie się do pracy, idzie się do szkoły, yy, czy siedzi się w pracy, czy siedzi się w szkole na zdalnym yy, i yy, no ten trening zazwyczaj wychodzi tak w godzinach właśnie późne popołudnie slash wieczorem. Natomiast z pozytywów takich treningu wieczorem na pewno byłoby to, że wiesz, jesteś po większości zjedzonych kalorii, teoretycznie, albo co najmniej połowie zjedzonych kalorii w ciągu dnia, co może w pozytyw jesteś, nie będziesz na pewno odwodniona, bo pewnie uzupełnisz te płyny w przeciągu dnia, no chyba że nie dbasz o to, no to wtedy inaczej się to ma. Natomiast jesteś właśnie taka, często idziesz na ten trening nie, nie tyle zmęczona fizycznie, co psychicznie, w zależności od pracy. No i masz większość zjedzonych kalorii, czyli masz sobie ten, te jedzenie jest teoretycznie masz więcej takiej, takiego drive'u, żeby zrobić ten trening. Mm, i więcej takiej motywacji, że wiesz, jak już cię będzie od, odcinać, że robisz tam powiedzmy dwudzieste powtórzenie, to w tym momencie będzie tak, że a zrobię sobie jeszcze jedno, a zrobię sobie jeszcze dwa. A rano możesz ten próg bólu mieć znac-, znacznie niżej. I, i to będzie na pewno y, y, będzie dysproporcja na korzyść treningu wieczorem i czy po południu. E, ale Nie ma tutaj większych różnic i niech każdy tutaj rozstrzygnie to sobie we, według siebie. Ja jeśli miałbym coś polecać, to wybrałbym raczej z rana, ale tak jak mówiłem właśnie w takich idealnym utopii to żeby to było tak dwie, trzy godzinki po przebudzeniu, czyli rano, wczesne popołudnie, coś takiego, ale no to wiadomo, że to jest utopia i jeśli już bym miał wybierać, że iść zaraz po wstaniu, a iść za, a iść na przykład mm, kilka godzin przed snem, czy późnym popołudniem po pracy, to raczej bym wybrał te późne popołudnie po pracy. No tylko też wiadomo, że wtedy jest więcej y, osób i tutaj no to, to jest dysproporcja też. No, kwestia logistyczna. Z teoretycznego punktu widzenia, już zamykając ten temat, późne popołudnie lub wieczór będzie korzystniejsze, w mojej opinii. Pytanie znów luźniejsze. Ulubiony deser. I z takich na co dzień, co jem z ulubionych deserów, no to zdecydowanie byłaby to galaretka, na którą mam fazę uhuhu, już jakiś czas. Jem ją praktycznie codziennie. Mm, bo można sobie to, ja, wiecie, czasami sobie, nie lubię tych zero galaretek totalnych, bo one są za słodkie, zdecydowanie. Jak wsypiecie taką galaretkę, to ona jest słodka jak pierun i nie da się jej, nie da się jej zjeść. Znaczy da się ją zjeść, ale jest za słodka, zdecydowanie. Lubię sobie ją rozdrobnić z żelatyną, czyli tak pół na pół, no ale to już takie kucharzenie. Albo po prostu y, zrobić galaretkę z zwykłej żelatyny, z, z herbaty i, i z, ze słodzika. No, też tak lubię. I w, przepis wpadnie na Instagrama, bo to jest bardzo dobra forma dostarczenia właśnie kolagenu i, i tego, żeby, po, żeby, mm, żeby dostarczyć mało kalorii i trochę białka, tak? Wiem, że tam te białko nie jest do końca takie, jak powinno być, ale generalnie mm, bardzo dobrze jest jeść kolagen, także na przykład zjecie sobie tą galaretkę ze skyrem na górę i macie zarąbistą rzecz, zarąbisty deser, tak? Fit, bez cukru. A z takich deserów, takich mniej fit, to jeszcze pokażę wam jedną rzecz, co przyszło. Zasiądnę jeszcze kawusie. Z takich mniej fit to taka czekoladka przyszła. Taka czekoladka przyszła z S F D, z All Nutrition. I ona jest taka pomiędzy fit a mniej fit. Ona jest, jakbyście połączyli tego, tego Nadlowa z czekoladą. I jeśli ktoś jest fanem właśnie jakichś fit słodyczy, to polecam spróbować, bo teraz jest na sklepie w promocji i dodatkowo z moim kodem macie taniej. Taka krótki blok reklamowy. Polecam sobie kupić. Może ktoś dostał kaskę na zajączka od babci albo od dziadka i, albo od rodziców. No i niech sobie, może nie, że zainwestuje, ale niech sobie zamówi i spróbuje, niech wyda. No bo jak dostajesz, to trzeba wydać, nie? No, także taka, taka sytuacja. A z takich już naprawdę mniej fit to sernik. No, Pe- pewnie będę, jak wrzucę to, to będę jadł sernik. I ja lubię sernik. Kolejne pytanko. Czy wychodząc z niskich kilokalorii, bez przekraczania swojego zera, można przytyć? Absolutnie nie. Bo teraz zobacz, masz powiedzmy, jest jedna strona i druga strona. I tu masz swój plus kaloryczny, a tu masz swój deficyt, tak? Minus kaloryczny. I tutaj po środku to jest twoje zero. Jeśli będziesz tutaj, to będziesz chudnąć. Jeśli tu jest twoje zero, to nic się nie dzieje, tak? Stoisz powiedzmy na płaskiej powierzchni i nic się nie dzieje. A tu jest twój, yy, twój surplus. Czyli jeśli jesteś na tym surplusie i im dalej w niego wejdziesz, tym bardziej będziesz tyć. I teraz jeśli nie wyjdziesz ze swojego deficytu, tylko wy- wejdziesz na zero, to się nic absolutnie nie stanie. Tylko że twoje stare zero po tym deficycie jest o wiele niższe, najprawdopodobniej, niż te zero, które jak byłaś na nadwyżce. Rozumiesz? Mam nadzieję, że rozumiesz. I więc odpowiadając na twoje pytanie, nie, nie można przytyć. I jeśli chcesz przytyć, to musisz wejść na surplus kaloryczny. Tylko że pamiętaj, że przytycie w tkankę tłuszczową to to nie jest wzrost wagi. To są dwie różne rzeczy. Waga i tkanka tłuszczowa to są dwie różne rzeczy i waga może się zmienia się z dnia na dzień ze względu na zawartość nawet zwykłej wody w twoim organizmie czy treści pokarmowej. I to jest właśnie najważniejsza sprawa, bo sporo osób postrzega te przytycie y, jako wzrost, wzrost wagi, a to nie jest wzrost wagi, tylko wzrost poziomu tkanki tłuszczowej w twoim ciele. A tego się nie da dokładnie zmierzyć. Także no waga jest jakimś tam wyznacznikiem, ale są... Yy, nie należy tego tak po- postrzegać i się przejmować, o Jezu, jak wejdę na plus, to albo wejdę na zero, to mi waga wzrośnie. No bo jak wchodzisz na zero, to może ci waga wzrosnąć po okresie deficytu, ze względu na wzrost wogi, w, na wzrost wody w twoim ciele. I tyle. Także nie można przytyć yy, wychodząc z niskich kalorii na zero kaloryczne, musisz wejść na plus kaloryczny. Przedostatnie pytanie. Czy jest jakieś ćwiczonko, które buduje bok, jak i tył barku? Wiesz co, generalnie nie ma takiego ćwiczenia, znaczy są ćwiczenia, które angażują w mniejszym lub większym zakresie bok, jak i tył barku, na przykład facepull. I facepull jest takim właśnie ćwiczeniem, którym nie tylko, wiesz, musisz przyciągnąć i pociągnąć i w tym momencie również, również angażujesz no przede wszystkim tył barku i angażujesz rotatory. Także facepull jest takim ćwiczeniem, które angażuje i bok, i tył barku. Z tym, że co ja lubię robić, jak rozpisuję plany treningowe, to ja daję najczęściej na koniec treningu, powiedzmy, że robimy barki, mamy dzień, czy tam, no cokolwiek, tak? Masz w planie treningowym, że akurat robisz, yy, masz tam yy, nacisk na barki, no to ja robię coś takiego, że na koniec wrzucam w super serii yy, Wznosy bokiem i na przykład yy, od razu face pull. I, i jakby pro, problem jest zażegnany, tak? I angażujesz to i to. Yy, I zyskujesz czas. Bo pewnie pytasz ze względu na to, żeby z, zmniejszyć jakby długość, zmniejszyć długość trwania treningu, więc ja bym wrzucił super serii. Natomiast jeśli już pytasz faktycznie o to, że chcesz w jednym ćwiczeniu zaangażować, no to face pull. Ale też mało osób ma problem z tym, żeby żeby tam te, żeby te wzno, żeby ten bok barku był problemem, jakiś tam odstawał hipertroficznie, raczej to nie występuje i jeśli miałbym coś doradzić, to nawet jeśli nie masz czasu na te wznosy bokiem czy na tył barku, to wyrzuć sobie te wznosy bokiem, a daj sobie na przykład tylko jakieś tam yy, odwrotne rozpiętki czy coś takiego na tył barku, też ci się nic nie stanie. Możesz nawet wznosy bokiem, to możesz <laughs> nawet robić codziennie, po prostu biorąc, nie wiem, bańkę wody i sobie pompując bok barku, nie? Także, także yy, nie ma z tym, nie powinno być u ciebie z tym problemu, ale no na przykład takim ćwiczeniem jest face pull. I teraz jest takie ostatnie pytanie, muszę troszeczkę nad nim posiedzieć, i bo troszeczkę nieskładnie tutaj jest napisane. Czy robić przerwę, po, bo chyba to są dwa pytania w jednym. Czy robić przerwę po trzech miesiącach rekompozycji? Znak zapytania. Co ma, tylko powinno być chyba na, szybko do żarcia na redukcji. Mm, dobra, to po kolei. Robiąc przerwę po trzech miesiącach rekompozycji. Dobra, to tak, czy robić przerwę? W mojej opinii no nie, bo od czego ty chcesz robić przerwę na rekompozycji? Rekompozycja to jest tylko chwilowy okres, bo nie da się na tym długoterminowo zbudować nie wiadomo jakich rezultatów. Możesz fajnie, w fajnym świetle później wyglądać, ale po pewnym czasie wyczerpiesz jakiś tam ten swój y, potencjał na, na dany okres, żeby robić rekompozycję i, i nie, nie zyskasz na tym, będzie to strata czasu. Zdecydowanie łatwiej, teraz ci wrzucę tutaj wykres, Zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej jest, co, jest nabudować nawet więcej ilości tkanki tłuszczowej yy, i robiąc, robiąc masę, progresować na treningu i później sobie to ściąć, utrzymując nawet te wyniki siłowe i nie skupiając się zbytnio na tym treningu siłowym, bo żeby utrzymać, to naprawdę nie potrzebujesz yy, wiele. No, także nie robić przerwy po trzech miesiącach rekompozycji, chyba że chcesz po trzech miesiącach rekompozycji sobie po prostu na przykład wejść na masę, no to wtedy to będzie jakaś tam przerwa od rekompozycji, ale później to już bym normalnie szedł takim tym tokiem masa, redukcja, masa, redukcja, może jakieś utrzymanie pomiędzy, bo to też naprawdę niedoceniany okres jest, żeby sobie na przykład przez miesiąc nic nie robić, tylko sobie, nie wiem, iść pobiegać, generalnie się poruszać, a nie tylko właśnie na tej siłowni siedzieć. I to też jest naprawdę niedoceniane. Świat się nie zamyka na siłowni, można nawet sobie iść i sobie coś zrobić bez planu.
Co na szybko do żarcia i ta druga, druga część pytania, co na szybko do żarcia na redukcji? No to wiesz co, ja polecam wafle ryżowe, nie? Wafle ryżowe i, i serek wiejski. I sobie nakładasz wafle na, na wafla, nakładasz serek i możesz, nie wiem, jak masz jakiś sosik zero na przykład, to możesz sobie polać i masz zarąbisty posiłek, jakieś jabłko, e, owoc, no stary, masz miliard wyborów, a jak chodzi na słono, no to kanapki. Nie ma, nie ma tutaj żadnych tam, nawet ta galaretka jest dosyć szybka do zrobienia, no bo co, zalewasz wrzątkiem, mieszasz, słodzik, herbata, odstawiasz później do lodówki i ci się sama robi przez noc. Także to też jest na szybko e, do jedzenia. No i dziękuję wam za oglądanie, ale mam na koniec do was właśnie pytanie. Co byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku? Możecie też pisać, jakich gości na podcast byście chcieli usłyszeć. W komentarzu napiszcie, mm, porozmawiajmy sobie tam w tych komentarzach. Będę wdzięczny za udostępnienie. Nawet jeśli to zrobicie, nie wiem, się wstydzicie czy coś, to naprawdę mi to pomoże, a mi się zrobi, też mi się zrobi bardzo, bardzo miło. Także dziękuję wam za oglądanie i da- dawajcie propozycje, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach niedzielnych, takich właśnie, czy jakiś merytoryczny materiał, co ode mnie, czy, czy właśnie y, może jakiś tutaj, mm, nie wiem, trening kolejny, bo właśnie trening musimy nagrać z Marcinkiem znowu, także dzięki za oglądanie raz jeszcze, trzymajcie się, na razie i cześć.